Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. No i dzisiaj chciałbym wam pokazać, co się stanie, jeżeli Alex Hunter nie da autografu małemu dziecku. Jak wiadomo, jest taka scena właśnie w The Journey, no i tam możemy wybrać, albo dajemy autograf, albo odmawiamy. No my oczywiście zawsze wybieramy opcję dania, no bo jest to takie całkiem logiczne, natomiast dużo osób zadaje sobie pytanie, co się stanie, jeżeli odmówimy. Tak więc chciałbym wam to dzisiaj pokazać, a jeżeli ktoś jest nowy na kanale, zachęcam do zostawienia suba, żeby być na bieżąco właśnie z kolejnymi filmami, takimi ciekawostkami z Journey i możecie napisać w komentarzu, co chcielibyście jeszcze się dowiedzieć, to oczywiście chętnie dla was coś takiego przygotuję. Tak więc my już oczywiście przechodzimy do oglądania, no i tutaj macie przedstawiony film, wideo, jak to dokładnie wygląda.
You Alex Hunter? Can I have your autograph?
Sorry, mate, no time. Maybe after the match, yeah?
Okej, tak więc jak widzicie, jeżeli odmówimy, w zasadzie nic takiego się nie dzieje. Oczywiście jest to zła decyzja, no bo jak widzicie, cały tam ten czerwony pasek się pokazał, e, no po prostu chamskie zachowanie, ale w sumie nic dalej się nie dzieje, tak? Nie ma dalszej części tego e, wątku jakby, po prostu mamy cutscenkę, koniec cutscenki, tak? I przechodzimy zapewne do menu, tak więc no nic się takiego wielkiego nie dzieje, e, no ale chyba sami musicie przyznać, że jest to słabe zachowanie i raczej nie wybierajcie tej opcji, no bo po co to? E, dlaczego tak mielibyśmy odmawiać takiemu dziecku małemu? E, no tak więc wydaje mi się, że po prostu trzeba wybierać tę opcję dania autografu, dużo lepiej ona wpłynie na dalszy rozwój, ale jeżeli no przez przypadek załóżmy wybierzecie, mm, no że odmówicie tego autografu, tak widzicie, nic większego się nie dzieje, po prostu ten pasek wam cały e, na czerwono się staje, no bo jednak jest to decyzja, e, no trzeba przyznać, chamska, zła, e, no i chyba niepotrzebna. Tak więc na dzisiaj to będzie tylko taki szybki film pokazujący wam właśnie, co się wtedy dzieje. Możecie, możecie napisać oczywiście w komentarzu, co chcecie w kolejnym takim filmie, zostawić łapkę, suba, a tymczasem do usłyszenia, no i cześć.